Sofar filmik numer dwa. No na dworze już praktycznie ciemno. Już praktycznie produkcji chyba nie ma. Zresztą sprawdzamy, co ten Sofar nam pokaże. czterysta dziewięćdziesiąt pięć watowgodzin dzisiaj. Total load pokazuje dwieście dwadzieścia do dwieście trzydzieści woltów i pół ampera. Teoretycznie to nie jest produkcja, tylko pobór według niego. Z, z fotowoltaiki ma dwieście osiemdziesiąt parę voltów. No i power zero kilowatów. Czasami jak tam coś testuję, to zero jedna dziesiąta, jedna setna kilowata wpada. No i praktycznie jest zero. Dobra, idziemy teraz tam, gdzie jest podłączony i zobaczymy, co mówią mierniki prądu na jego zasilaniu. Palimy sobie światełko, żeby było widniej. Prąd zmienny, wyzerowany. I to jest pobór prądu, jaki w tej chwili pan pobiera. zero czterdzieści trzy, zero czterdzieści cztery ampera. To jest praktycznie dwadzieścia trzy razy cztery, pięćdziesiąt dwa, no sporo, to jest około stu watów. Drugi zapniemy, jeszcze taki sam mamy, żeby było pewne. Też jest na zmiennym prądzie, wyzerowany. No i bardzo podobnie, zero czterdzieści cztery, zero czterdzieści pięć ampera. Liczyć, że to jest zero czterdzieści cztery. Idziemy do liczydła, policzymy dokładnie. zero czterdzieści cztery razy dwieście dwadzieścia osiem, już niech będzie. No to jest sto watów. Czyli skubaniec jak nie produkuje, jak nie ma słońca, a jest włączony tyle, że widzi, że, że jest widno, to wpierdziela sto watów, że tak powiem, na godzinę. Jakby tak się działo przez cały dzień, znaczy przez całą dobę, razy dwadzieścia cztery, To jest dwa i cztery dziesiąte, dwa i cztery dziesiąte kilowata na dobę by opierdzielał. No nic, zobaczymy, co będzie, jak się całkiem wyłączy, ile będzie pobierał. Bo jak się wyłączy i będzie tyle samo pobierał, no to to jest nie do przyjęcia. Dzięki, na razie.